Szanowni Państwo, rozpoczynamy transmitowany na żywo briefing pana marszałka Cezarego Przybylskiego oraz pana wicemarszałka Marcina Krzyżanowskiego. Mówimy o realizacji Dolnośląskiego Pakietu Wsparcia dla Ochrony Zdrowia, czyli działań samorządu województwa dolnośląskiego podejmowanych w walce z epidemią. Panie marszałku.
Dzień dobry Państwu. Chcielibyśmy Państwa poinformować o tym, co samorząd województwa robi i jak wspiera sprawy związane z walką z koronawirusem. Wcześniej już mówiliśmy o tym, że przeznaczamy ponad 40 milionów złotych, w zasadzie ponad 41 milionów złotych na niezbędne zakupy. Te zakupy zostały skonsultowane przede wszystkim ze szpitalami. My nazywamy te szpitale szpitalami frontowymi, a więc jednoimiennymi, tam gdzie całe funkcjonowanie jest skierowane na walkę z koronawirusem, ale również w tych, którzy otrzymają nasze wsparcie, to pogotowia ratunkowe. Jak już mówiłem, 41 milionów złotych, z tego najwięcej chcemy przeznaczyć według zapotrzebowania na środki ochrony osobistej, w tym przede wszystkim dla personelu medycznego, ponieważ jeżeli odpowiednio ochronimy tych, którzy pracują w polu walki z koronawirusem, będą odpowiednio zabezpieczeni, wtedy i my wszyscy będziemy bardziej spokojni o to, że będzie nami miał się kto zajmować i nas leczyć. Jest to kwota ponad 16 milionów złotych z tych 41 na środki ochrony środków ochrony osobistej. Następna pozycja to jest aparatura medyczna, w którym chcemy zakupić około 60 respiratorów, ale tam również defibrylatory i pozostałe USG i inny sprzęt medyczny. Sprzęt do diagnostyki, testy do diagnostyki koronawirusa to kwota ponad 1,5 miliona złotych. Chcemy też na potrzeby pogotowia, ale i również Dolnośląskiego Centrum Chorób Płuc zakupić karetki. 4 karetki dla DCHP, dla pogotowia ratunkowego w Legnicy, we Wrocławiu i w Jeleniej Górze. Ale chciałbym też podziękować wielu firmom, instytucjom i osobom prywatnym, którzy świadczą nam bardzo często, bardzo często nieodpłatną pomoc. Zakupują sprzęt, przekazują środki, umożliwiają miejsca na kwarantannę, na izolatorium. To naprawdę Powoduje to, że czujemy się, że w tej walce nie jesteśmy osamotnieni, że instytucje, osoby jeszcze, czy osoby zdrowe również chcą mocno wesprzeć tę walkę. Na kolejnych konferencjach będziemy też mówić o wsparciu dla małych i średnich przedsiębiorstw, bo w tej chwili walczymy z koronawirusem, ale jesteśmy głęboko przekonani o tym, że to ustąpi, że zwalczymy koronawirusa i wtedy musimy szybko wrócić do normalności, rozruszać gospodarkę. Chciałbym też słowa podziękowania skierować do pracowników służby zdrowia, w tym do pogotowia, którzy nie patrząc na czas pracy, bardzo aktywnie uczestniczą w walce z koronawirusem. Jeżeli będziemy razem, będziemy przestrzegać też tych procedur, to jestem głęboko przekonany o tym, że ten czas walki z koronawirusem może ulec skróceniu.
Dziękuję, panie marszałku.
Także dzisiaj witam, szanowni Państwo, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj ogłaszamy podział środków. Każda z wymienionych placówek ma zestaw sprzętu, wyposażenia, środków ochrony bardzo szczegółowy. Parę zdań, jak pracowaliśmy na temat właśnie ze szpitalami, żeby wypracować te listy, które rzeczywiście są długie, jest to kilkadziesiąt kartek, więc było to ustalane, uzgadniane z poszczególnymi szpitalami, następnie ustalone i zaakceptowane przez wojewodę dolnośląskiego oraz wojewódzkiego konsultanta do spraw chorób zakaźnych, więc ten etap uzgodnienia mamy już za sobą. Realizacja tych zakupów i tego projektu będzie przebiegała w następujący sposób. Praktycznie od dziś nasze szpitale, ale również i pozostałe placówki uczestniczące w tym projekcie mogą już przygotowywać się do tych zakupów i to jest niezwykle, niezwykle istotne, bo wszyscy żyjemy teraz w trudnych i wymagających czasach, ale również system ochrony zdrowia również jest nastawiony na wiele przeciwności i ponosi już obecnie duże koszty, w tym również finansowe, jeśli chodzi o walkę z koronawirusem. I na pewno te środki i ta możliwość już obecnie przygotowywania się do zakupów będzie takim rozwiązaniem długofalowym. Zatem idea jest taka, żeby poszczególne placówki dokonywały zakupów samodzielnie. No chyba że będzie taka potrzeba, to my również będziemy wspierać placówki, jeśli chodzi o wspólne zakupy i koordynację tych zakupów. W tym projekcie i w tych naszych działaniach również zagwarantowaliśmy dość duży poziom elastyczności, bo wszyscy wiemy, że ta sytuacja zmienia się z dnia na dzień, zatem też jest dopuszczona możliwość przesuwania środków i pozycji, bo tylko takie działanie może dać naszym placówkom jak najwięcej narzędzi do dostosowania się do obecnej sytuacji. Projekt ten będzie realizowany co najmniej do końca tego roku. Liczymy, że te wszystkie zakupy zostaną zrealizowane. Jak będzie potrzeba, zostanie on również przedłużony jeszcze, ale mam nadzieję, że takiej potrzeby nie będzie. Także placówki zostały poinformowane o możliwości już dokonywania wydatków, także ruszamy i będzie to rzeczywiście wsparcie, które mam nadzieję, że szybko przywróci nas do normalności i szybko przywróci świat, w którym do tej pory życzyliśmy, a myślę, że wszystkim nam go bardzo brakuje. Szanowni Państwo, życzę Państwu dużo zdrowia, trzymajcie się i wszystkiego co najlepsze.
Chciałem też tylko dodać, że pomysłowość Dolnoślązaków, pomysłowość Polaków jest ogromna. Nawet jeżeli chodzi o środki ochrony osobistej, te adaptacje różnego rodzaju urządzeń, nawet dalekich od służby zdrowia, powoduje to, że po pierwsze czujemy i cały personel czuje wsparcie, a poza tym te rozwiązania naprawdę powodują to, że ta epidemia i rozszerzanie się tej epidemii może być powstrzymane. Chciałbym też Dolnoślązakom powiedzieć w ten sposób, że ta liczba zachorowań na koronawirusa na Dolnym Śląsku ona jest naprawdę duża, bo jesteśmy w czołówce, ale proszę Państwa, na Dolnym Śląsku wykonuje się najwięcej testów na koronawirusa i temu też chcielibyśmy poświęcić następne spotkanie z Państwem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.